Po otrzymaniu telefonu z Zakładu Medycyny Sądowej z informacją, że musi zidentyfikować ciało, Elżbieta czuje, że ziemia się zapada. Wyrusza na poszukiwanie wnuka, zanim będzie za późno. Po tym jak dowiaduje się, że ciało należy do jej córki i że miała ukryte dziecko. Elżbieta wysiadła ze statku z małą torbą i oczami zmęczonymi pożegnaniem z tyloma ludźmi. Słońce było wysoko w zatoce. Beton molo sprawiał, że za każdym razem, gdy wracała, czuła się trochę ciężej. To było tak, jakby z każdą podróżą zostawiała za sobą kolejną część siebie. Jako osoba, która przez dwadzieścia pięć lat pracowała jako kucharz na statkach towarowych, Elżbieta była przyzwyczajona do rutyny powrotu, ciemniejącego nieba, poczucia nicości w jej umyśle i cieni na ścianach domu, które za każdym razem stawały się większe. Tego dnia jednak nieobecność była jeszcze gorsza. Przez chwilę wydawało się, że pokoje są prawie puste, ponieważ były tak ciche. Dla Elżbiety było jasne, że nic nie jest takie samo, jak zapamiętała. Nawet odgłos jej własnych kroków znała powód. Nie było pożegnania po pierwszej wielkiej stracie. Po latach samotnych nocy i randek, na których nie było z kim świętować, jej mąż odszedł szukać szczęścia gdzie indziej. Napisał krótki list i położył go na kuchennym stole, aby powiadomić ich o swoim wyjeździe. Przeczytała go i zachowała dla siebie to, czego obawiała się od lat, kiedy Elżbieta tam dotarła. Przytrzymała kartkę, wzięła głęboki oddech i odchyliła się do tyłu na krześle, mimo że bolało. Powtarzała sobie, może go zabrało, ale to nie pomagało jej poradzić sobie ze stratą. W miarę upływu czasu rana powoli się goiła, ale utrata rodziny wydawała się jeszcze głębiej wyryta w jej ciele. Teraz miała córkę Łucję, która zapewniała jej stabilność emocjonalną. Elżbieta próbowała wmówić sobie, że musi dokonać tego wyboru, ponieważ dziewczynka będzie miała lepsze życie bez niej, z jedzeniem i szkołą. Za każdym razem, gdy wsiadała do samolotu, myślała o twarzy Łucji. To była jedyna rzecz, która dotrzymywała jej towarzystwa przez miesiące wody i odległości. Kiedy w końcu dotarła do domu, cisza była jeszcze gorsza. Przez pierwsze kilka dni zawsze była ta część ciebie, która wydawała się szczęśliwa, że jest na lądzie. Jednak w pewnym momencie Elżbieta musiała zmierzyć się z faktem, że coś straciła podczas swojej nieobecności. W końcu, po miesiącach spędzonych na morzu, Elżbieta wróciła do domu. Dźwięk fal uderzających o kadłub statku był wciąż świeży w jej pamięci. Jedyną rzeczą, która zdawała się nie zmieniać, było to. Spędziła wiele dni na morzu, gotując dla załogi, która nawet nie pamiętała jej twarzy. Za każdym razem, gdy wracała, czuła się trochę dalej od własnego życia. Ale kiedy przeszła przez drzwi tego ranka, zrozumiała, że ciężar, który nosiła, nie wynikał tylko z długich podróży, ale z dużo głębszego uczucia.
Widok salonu przez drzwi uderzył go jak policzek w twarz. Dom był zwrócony w złą stronę. Wszędzie leżały buty, ubrania i butelki. Zlew był pełen brudnych naczyń, a w powietrzu unosił się dziwny, słodki zapach męskich perfum zmieszanych z dymem papierosowym. Elżbieta zatrzymała się i spojrzała na ślady błota na podłodze w salonie. Dzięki temu zrozumiała, czego się obawiała. Jej nieobecność pozostawiła po sobie tak wielką dziurę, że wyglądało na to, że ktoś inny już ją wypełnił. Wyglądało na to, że jej własna córka była najgorsza. Usiadła na kanapie, próbując uspokoić pędzące serce i rozejrzała się, jakby sprawdzała pustą przestrzeń. Paige, pomóż mi, krzyknęła, ale słyszała tylko swój własny głos. Zadzwoniła do kogoś na komórkę. Nic. Telefon był wyłączony. Wziął duży oddech i pomyślał o wszystkich rzeczach, które odkładał na później. Miała siedemnaście lat i Elżbieta od jakiegoś czasu wiedziała, że jej córka się zmienia. Po dłuższej nieobecności nie była już tą samą dziewczyną, którą Elżbieta pamiętała i wiedziała o tym. Jednak zupełnie inaczej było to wiedzieć i zaakceptować. Starała się powstrzymać smutek, który w niej narastał, ale słowa dyrektora szkoły wciąż przewijały się w jej głowie. Mimo że stało się to kilka tygodni temu, rozmowa wciąż była świeża w umysłach ludzi. Suchy głos na drugim końcu linii powiedział: Elżbieta, twoja córka wymyka się spod kontroli. Miesiącami nie pojawiała się w szkole, a kiedy już się pojawiała, ledwo zdobywa punkty, by zaliczyć rok. Nie może dłużej chodzić do szkoły. Jeszcze gorsze jest to, że zadaje się ze złymi ludźmi. Ludźmi, którzy mają problemy. Elżbieta tego dnia nie miała nawet siły się kłócić. Co tak naprawdę wiedziała o swojej córce? Jej matka nie musiała się martwić, ponieważ uporządkowała swoje oceny i dzwoniła do niej od czasu do czasu, aby dać jej znać, że wszystko jest w porządku. Ale teraz, gdy widzę zniszczony dom, puste butelki i wyraźne oznaki zaniedbania, Elżbieta pomyślała, że nie może dłużej ukrywać prawdy. Stojąc tam i patrząc na chaos, wiedziała, że nie może tego dłużej odkładać. Elżbieta wiedziała w głębi serca, że scena, którą miała zobaczyć, nie była zaskoczeniem. Zawsze miała przeczucie, że dystans kiedyś ją zrani. Nie sądziła jednak, że tak się stanie. Chodząc po domu, widziała obraz porzucenia, który zdawał się krzyczeć w małych rzeczach. Puste butelki po alkoholu na podłodze, ubrania rzucone w kątach i silny zapach papierosów na ścianach i zasłonach. Z brudnymi naczyniami w zlewie było już jasne, że stracili kontrolę i porządek.
Paige? Zawołał ponownie, ale tym razem głos mu się załamał. Jej telefon komórkowy ciągle się rozładowywał. To nie miało znaczenia, w domu nikt na nią nie czekał. Nikt nawet nie zadzwonił, aby posprzątać lub zostawić znak życia. Przez chwilę Elżbieta czuła, że nogi jej odmawiają posłuszeństwa, więc usiadła na kanapie. Choć nie chciała, coś większego od niej samej kazało jej przypomnieć sobie życie, jakie wyobrażała sobie dla nich dwojga, życie, które teraz wydawało się tak odległe, że prawie nie miało sensu. Gdy pokój ucichł, poczuła, jak ogarnia ją fala strachu. Łucja zniknęła, a ona nie miała pojęcia, gdzie i kogo widzi. Czuła straszny wstyd, czuła się winna, bo wiedziała, że to wszystko jej wina. Wszystko to, że została sama, zachowywała się i miała przyjaciół bez planów, było spowodowane wyborami, których dokonała. Jej serce puchło, a myśli goniły. Elżbieta odkryła, że potyka się i upada. Jak miała uchronić córkę przed krzywdą, skoro nie znała Łucji? Aby pozbyć się łez, poczucia winy i strachu, wstała i zajrzała do każdego pomieszczenia w domu, aby zobaczyć, co zostało. Ale w końcu usłyszała tylko odgłos własnej śmierci. To właśnie zabrało jej morze, wsparcie i obecność, których potrzebowała jej córka. Kiedy telefon zadzwonił z samego rana, przerwał ciemność ciszy, która zdawała się pokrywać dom, odkąd Elżbieta tam dotarła. Kiedy odebrała, wciąż była zmęczona i zdenerwowana ostatnimi dniami, ale kiedy usłyszała smutny głos mężczyzny po drugiej stronie linii, poczuła się, jakby całe powietrze w pokoju uleciało. Był to oficjalny, głęboki głos, który był odległy i miał wagę, której nie do końca rozumiała. Mężczyzna podał mi adres, a następnie powiedział: musi pani udać się do Instytutu Medyczno-Prawnego w celu identyfikacji. Elżbieta zamilkła na chwilę, próbując zrozumieć to, co usłyszała. Brzmi jak pomyłka, jak pomylenie numeru w rozmowie telefonicznej. Myślę, że to pomyłka. Kto? Dlaczego? Jąkała się. Ale odpowiedź była jasna i wiedziała, że nie mogła się pomylić. Powiedzieli mi pełne imię Łucji. Powiedzieli jej, że znaleźli jej dokumenty i że powinna przyjść zidentyfikować ciało. Miała wrażenie, że podłoga ugięła się pod jej stopami. Elżbieta kurczowo trzymała się telefonu, jakby to mogło uchronić ją przed prawdziwym upadkiem. Jej umysł nie chciał się z tym pogodzić, a całe ciało zaczęło się trząść. Łucja nie była w stanie odejść. To nie miało sensu. Musiała myśleć, że to wszystko było pomyłką i że jej córka z jakiegoś głupiego powodu nie była tak naprawdę jej córką. Myślała, że Łucja zaginęła albo jest ze złymi ludźmi, ale ona wciąż żyła. Musiała wciąż żyć. W drodze do Instytutu Medyczno-Prawnego trudno było utrzymać poczucie czasu.
Myśli przychodziły szybko i nie były uporządkowane. Strach ciążył jej na piersi, utrudniając oddychanie. Z każdą minutą była coraz bliżej tego miejsca. Każda ulica, którą przekraczała, była kolejnym krokiem w kierunku czegoś, czego nawet nie potrafiła sobie wyobrazić. Weszła do budynku, prawie nie czując nóg, a wszystko w zimnym, ciasnym korytarzu sprawiało, że czuła się jeszcze bardziej przerażona. Przyćmione oświetlenie, czysty zapach i martwa cisza, przerywana jedynie odgłosem kroków. Każda część ciała Elżbiety wiedziała, że zaraz doświadczy swojego najgorszego strachu. Pracownik wprowadził ją do małego pomieszczenia ze stalowymi drzwiami oddzielającymi ją od odpowiedzi, której bała się najbardziej. Elżbieta weszła do pokoju, jakby ktoś lub coś ją popychało. Ściany wydawały się coraz ciaśniejsze, a odgłos jej oddechu zdawał się odbijać echem. Było tam zimno. Gdy zbliżyła się do ciała owiniętego w białe prześcieradło, jej serce biło tak szybko, że aż bolało. Próbowała przygotować się na to, co miała zobaczyć, ale nie byli gotowi na tę chwilę. Wiedziała, że się myli i była zdeterminowana, by pokazać, że jej córka wciąż żyje. Urzędniczka poczuła, jak strumień lodu spływa jej po kręgosłupie, gdy podniosła prześcieradło. Łucja była tuż przed nią. Wyglądała jak obraz samej siebie, bo była tak nieruchoma i nierzeczywista. Jej twarz wciąż nosiła ślady młodości, którą Elżbieta dobrze znała, ale jej blada, martwa skóra tak bardzo różniła się od córki, którą zawsze wyobrażała sobie jako pełną życia. Była w takim bólu, że nie mogła nawet krzyczeć, mogła tylko szlochać, a jej nogi słabły. Ale kiedy odwróciła wzrok, coś przykuło jej uwagę. Znowu poczuła się zszokowana. Tuż pod brzuchem Łucji widniała blizna, która wyglądała jak cienka, wyraźna linia. Blizna po porodzie. Z każdym mrugnięciem Elżbieta próbowała zrozumieć, co widzą jej oczy, bo nie chciała w to uwierzyć. Łucja urodziła córkę. Jednak kiedy? Ze ściśniętym gardłem Elżbieta poczuła nowy rodzaj bólu, który był ostry i głęboki. Wszystko, co straciła lub czego nie wiedziała podczas swojej nieobecności. Wiedziała, że nie była dobrą matką, ale nie miała pojęcia, jak daleko zbłądziła. Zdała sobie sprawę, że Łucja sama przeżyła całą ciążę i poród, a teraz jeszcze śmierć. Przygniotło ją poczucie winy, które było tak ciężkie, że nie mogła się ruszyć. Mogła dostrzec znaki i zadać właściwe pytania, gdyby tam była. Teraz było już za późno. Kiedy Elżbieta dowiedziała się o dziecku, było to jak iskra, która rozpaliła coś w jej wnętrzu. Po tym, jak doznała szoku i smutku, poczuła pilną potrzebę, której nie mogła zignorować. Łucja, jej córka, miała syna, a on gdzieś tam był. Czuła się smutna i winna, ale miała też silną nadzieję. Jej wnuk był jedyną więzią, jaka pozostała jej z Łucją i musiała go odnaleźć.
Następnego dnia Elżbieta pojechała do szpitala, w którym Łucja urodziła swoje dziecko i przeszła przez ciążę bez niczyjej wiedzy. Gdy weszła do środka, zapach tego miejsca, mieszanka środków czystości i leków, sprawił, że zrobiło jej się niedobrze, ale nie poddała się. Pozostała silna i zadawała pytania pielęgniarkom i personelowi. Minuty wydawały się godzinami, a każda negatywna lub niejasna odpowiedź sprawiała, że była bardziej zdeterminowana. Czuła, że spotkanie z dzieckiem jest najważniejszą rzeczą w jej życiu. Minęło wiele błagań, zanim ktoś w końcu przekazał jej najgorsze wieści. Łucja oddała dziecko. Bolało ją serce. Zawsze widziała swoją córkę jako małą dziewczynkę, ale teraz musiała przejść przez wszystko sama i dokonać tak wielkiego wyboru. Zimnym głosem pracownica powiedziała, że młoda matka zostawiła dziecko, bo uznała, że nie da rady go wychować. Niektóre słowa były dla Elżbiety trudne do zrozumienia, ponieważ były bardzo odległe. Trudno jej było myśleć o Łucji, która była potrzebująca i sama, dokonując takiego wyboru, nie mając z kim porozmawiać. Najgorsza wiadomość miała jednak dopiero nadejść. Kiedy Elżbieta zapytała, gdzie jest dziecko, powiedziano jej, że zostało już adoptowane. Jej dziecko zostało zabrane przez rodzinę, której nie znała. Nić nadziei, która istniała jeszcze kilka minut temu, zniknęła na dobre. Strata Łucji sprawiła jej wiele bólu i przytłaczającego smutku. To było tak, jakby los odebrał jej szansę na zatrzymanie przy sobie części córki. Po wyjściu ze szpitala Elżbieta czuła się pusta, prawie nie czuła własnego ciała, ale miała też silną potrzebę odnalezienia wnuka, bez względu na wszystko. Elżbieta była zdeterminowana, aby odnieść sukces. Przez kilka następnych dni próbowała dowiedzieć się czegokolwiek o rodzinie, która adoptowała jej wnuka. Powrót do szpitala zajął jej wiele godzin, ale nalegała na rozmowę z pracownikami socjalnymi i innymi osobami, które mogłyby jej pomóc. Ale za każdym razem pojawiał się ten sam problem. Wszystko musiało być trzymane w tajemnicy. Wyglądało to tak, jakby rozmawiała z zimną ścianą, której nic nie obchodziło. Po godzinach czekania na kanapie w końcu pozwolono jej na krótką rozmowę z pracownikiem, który wyglądał na oddalonego i był przyzwyczajony do wysłuchiwania rozpaczliwych próśb. Kiedy Elżbieta powiedziała im, co się dzieje i jak ważne jest dla niej odnalezienie wnuka, powiedzieli jej: przykro mi, ale proces adopcji jest prywatny. Nie ma pani żadnych praw do dziecka. Elżbieta myślała, że grunt ugina się pod jej nogami. Słowa pomocnika uderzyły w nią jak obuchem, pozostawiając pustkę w piersi. Ta standardowa odpowiedź, te automatyczne zdania powstrzymywały ją za każdym razem, gdy próbowała zadać pytanie. Pokazywały jej tylko, jak bardzo jest bezradna. Bez względu na to, jak bardzo błagała, prosiła lub walczyła, zimna twarz pracownika i puste słowa nie zmieniały się.
Mimo że była babcią dziecka, system postrzegał ją jako kolejną kobietę bez bliskich powiązań ze sprawą. Zaczęła czuć się mniej bezsilna, gdy to zmieniło się w coś mroczniejszego. To dziecko było jej ostatnią szansą na zatrzymanie kawałka zmarłej córki. Ale teraz wyglądało na to, że nie mogła nic zrobić. Była wściekła, ale nie był to gniew, do którego była przyzwyczajona. Miała wrażenie, że świat, a nie tylko system, ją zdradza. Ludzie siedzący przy swoich biurkach i każda pusta twarz, którą widziała, sprawiały, że czuła się tak, jakby miłość i ból, które czuła, były bezpośrednio atakowane. Odchodząc, Elżbieta zacisnęła dłonie tak mocno, że czuła paznokcie wrzynające się w skórę. Starała się trzymać gniew na wodzy. Wszyscy i wszystko na świecie zdawało się współpracować, aby oddzielić ją od Łucji, która była ostatnią osobą, z którą miała więź. Wyglądało na to, że gniew i poczucie krzywdy Elżbiety z każdym dniem stawały się coraz silniejsze. Tak bardzo bolała myśl, że ktoś mógł sprawić, że Łucja poczuła się gorzej, a on nie został w żaden sposób ukarany ani poszkodowany. Szukając przyjaciół i znajomych, których Łucja miała w ostatnim czasie, Elżbieta próbowała dowiedzieć się, co tak bardzo skierowało jej córkę na złą drogę. Jako matka czuła, że ci ludzie pozostawili ślady w życiu Łucji, o których musi się dowiedzieć, ponieważ jej córka była z niewłaściwymi ludźmi. Elżbieta podążała za każdym tropem i rozmawiała z każdym, kto wiedział cokolwiek o życiu Łucji poza pracą. Były to nieprzyjemne interakcje, a niejasne odpowiedzi ludzi sprawiały, że czuła się źle, ale kontynuowała. Młodzi ludzie, których oczy wciąż próbowały zrozumieć, co się dzieje, odwracali się, ponieważ ostre pytania kobiety doprowadzały ich do szału. To właśnie podczas jednego z takich spotkań ktoś, dziewczyna, do której Elżbieta podeszła bez zastanowienia, wypowiedział imię Ryszard. Bogaty młodzieniec z wpływowej rodziny, który miał skusić Łucję obietnicami bez pokrycia i dobrym wyglądem. Krew Elżbiety zastygła, gdy usłyszała to imię. Po raz pierwszy zobaczyła wyraźny obraz osoby stojącej obok jej córki. Wyglądało na to, że ta osoba ją okłamała i skrzywdziła. Ludzie mówili, że chłopak lubił bawić się z dziewczynami jak Łucja i był znany z tego, że podrywał i porzucał dziewczyny, nigdy nie odpowiadając za to. Krążyło o nim wiele opowieści, ale twarze nie chciały się wdawać w szczegóły, jakby bały się kłopotów. Elżbieta natomiast nie miała żadnych zmartwień. Jej córka i wnuk już umarli, więc nic więcej nie mogli jej zabrać. Coś się w niej zmieniło, gdy dowiedziała się, że Ryszardowi uszły na sucho rzeczy, które zrobił, krzywdząc swoją rodzinę bez najmniejszej kary. Gniew, który trzymała dla siebie, zamienił się w furię, która napędzała ją do działania.
Nadszedł czas, aby Ryszard zapłacił, aby mógł poczuć trochę jej bólu. Elżbieta była zdeterminowana, więc zaplanowała swój następny ruch. Porozmawia z tym chłopakiem i znajdzie sposób, aby zrozumiał ból, który spowodował. Elżbieta nie traciła czasu. Postanowiła udać się do dzielnicy, w której mieszkał Ryszard, chłopak, który najwyraźniej zrujnował życie jej córki, nie przejmując się rezultatami. Wiedziała dokładnie, czego się spodziewać: szerokich ulic, pięknych trawników i wysokich murów otaczających wytworne domy. Elżbieta nie była jednak przerażona. Powoli szła ścieżką, aż dotarła pod adres, który znalazła po wielu dniach poszukiwań. Na szczycie muru złoty herb rodziny roztaczał wyniosły blask, który sprawił, że zacisnęła zęby. Nie miała nic do stracenia. Kiedy dotarła do drzwi, zadzwoniła brzęczykiem ze stanowczością kogoś, kto wie, że nie spotka się z ciepłym powitaniem. Głęboki, odległy głos odpowiedział natychmiast i kazał jej się odsunąć. Elżbieta nie posłuchała polecenia. Zamiast tego podeszła jeszcze bliżej żelaznej bramy i głośno wyjaśniła, dlaczego tam jest. Poprosiła o widzenie z młodym Ryszardem i wypowiedziała imię Łucji. Zanim jednak zdążyła powiedzieć cokolwiek więcej, podszedł ochroniarz o twardym wyrazie twarzy, gotowy powstrzymać każdy jej ruch. Gdy serce biło jej szybciej ze złości, nalegała i podniosła głos. Ale odpowiedź nadeszła natychmiast. Drzwi do głównego domu otworzyły się, a dobrze ubrana, piękna kobieta szybko przeszła przez podwórko z mężczyzną, który wyglądał jak ojciec rodziny. Byli to rodzice Ryszarda. Elżbieta poczuła się jak kamień, gdy kobieta spojrzała na nią zimnym wzrokiem. Elżbieta starała się zachować zimną krew, opowiadając kobiecie, co stało się z Łucją, ale oczy kobiety z każdym słowem stawały się coraz bardziej gniewne i mniej zainteresowane. Szybko zaprzeczyła, że jej syn miał z tym cokolwiek wspólnego, mówiąc, że nie zna żadnej Łucji. Elżbieta poczuła się źle. Dowiedziała się, że ci rodzice byli gotowi zrobić wszystko, aby chronić swoje dziecko. Dla matki Elżbiety było jasne, że nie chce, aby tam była i zagroziła, że zadzwoni na policję, jeśli nie odejdzie. Zanim Elżbieta zdążyła cokolwiek powiedzieć, poczuła na ramieniu ciężką dłoń ochroniarza. To sprawiło, że się cofnęła. Elżbieta poczuła się bardzo samotna, gdy została odepchnięta. W jej myślach wciąż przewijały się zimne słowa rodziców Ryszarda. W tym momencie wiedziała, że nie może w ten sposób dochodzić sprawiedliwości. Ze smutnymi oczami i złamanym sercem wiedziała, że nic nie może zrobić, aby odzyskać córkę. Kiedy Elżbieta poczuła się źle i wiedziała, że nigdy nie otrzyma sprawiedliwości, coś w niej pękło.
Nadzieja, siła i wszelka wiara, jaką wciąż miała w świat zewnętrzny, zostały odebrane przez walkę. Elżbieta zdała sobie sprawę, że życie, które prowadziła do tej pory, nie miało już sensu, ponieważ każdego dnia czuła się coraz bardziej pusta. Nikt nie miał domu, rodziny ani powodu do życia. W ostatnim akcie rezygnacji zostawiła przeszłość i ból za sobą i udała się do klasztoru, gdzie próbowała znaleźć przebaczenie, o czym nigdy wcześniej nie myślała. Tam, wśród surowych murów i codziennej pracy, Elżbieta zaczęła żyć inaczej. Ciężko pracowała i modliła się przez cały dzień. Służba, wstawanie przed słońcem, uprawianie i zbieranie własnego jedzenia oraz życie dla czegoś większego niż ona sama dało jej zimny, ale stały spokój. Na początku modlitwy brzmiały tylko jak słowa, ale z czasem nabrały większego znaczenia. Były próbą prośby o przebaczenie zarówno za błędy, które popełniła z Łucją, jak i za winę, którą sama na siebie nałożyła. Obraz córki i myśl o wnuku, którego nigdy nie poznała, nie opuszczały jej myśli. Każda modlitwa była cichym błaganiem o nich. Dla Elżbiety stało się jasne, że Łucja jest gdzieś szczęśliwa, a ona myślała o swoim wnuku żyjącym szczęśliwym życiem z rodziną, która go kocha i troszczy się o niego. Z czasem jej ból zamienił się w rezygnację, nadal cierpiała, ale porządek dawał jej spokój. Cisza i spokój tego miejsca dały Elżbiecie nową siłę. Nigdy nie czuła się tak spokojna przed każdym świtem. Powoli, ale pewnie budowała w sobie spokój, który w końcu zastąpił jej beznadzieję. Po latach życia w klasztornej ciszy, niemal nieustannej rutynie, Elżbieta nauczyła się kontrolować burzę emocji, która kiedyś rządziła jej życiem. Ale kiedy jedna z sióstr powiedziała jej tego ranka, że czeka na nią znana kobieta, coś zakłóciło jej spokój. Ciało Elżbiety zesztywniało, gdy zobaczyła osobę idącą w jej kierunku. Tą osobą była matka Ryszarda, Elwira. Była to ta sama kobieta, która wiele lat wcześniej wyrzuciła ją z domu chamskim gestem. Co miała wspólnego z jej obecnością? Elwirę trudno było rozpoznać. Piękne, twarde rysy, które Elżbieta pamiętała, zostały zamienione na zużyty, niemal kruchy wygląd. Poprosiła, by usiedli i słabym, jąkającym się głosem powiedziała, że jej syn Ryszard umiera. Elwira nie powstrzymywała się. Powiedziała mu, że utknął w łóżku, bez nadziei i torturowany przez poczucie winy. Mówiła dalej, drżącym głosem i przyznała, że Ryszard poprosił ją o odnalezienie Elżbiety, gdy cierpiał. Nadszedł czas, aby poprosił o przebaczenie. Jego duma i moc, która trzymała go przy życiu, zniknęły. Serce Eleanor twardniało, gdy mówiła. Wszystkie wspomnienia bycia zawstydzonym, zranionym i utraty kogoś powróciły ze straszliwą siłą.
Wyglądało na to, że matka chłopca zmieniła się i błagała Elżbietę, by jej wybaczyła, ale Elżbieta nie była pewna, czy może. Trudno jej było mówić, ponieważ płakała. Wciąż prosiła Elżbietę, aby wybaczyła jej synowi i pozwoliła mu odejść bez większego bólu. Ale wewnątrz Elżbiety nie było tak łatwo zapomnieć. Lata bólu, pytania, na które nigdy nie było odpowiedzi i nieprzespane noce tworzyły mur, przez który trudno było się przebić. Spokój zakonnicy zdawał się załamywać, gdy widziała przed sobą załamaną kobietę, która teraz błagała o wybaczenie jej synowi. Gdy Elżbieta myślała o Łucji i wszystkim, co straciła, słowa Elwiry wciąż przewijały się w jej głowie. Problem narastał w niej. Czy naprawdę mogła zapomnieć o Ryszardzie i uwolnić go po tym wszystkim, co zrobił? Z biegiem lat w klasztorze toczyło się spokojne i ciche życie. Elżbieta pogodziła się z tym, co mogła zrobić. Pozwoliła duchom odpocząć i znalazła pocieszenie w modlitwie i łatwych zadaniach. Wciąż dużo myślała o prośbie Elwiry o przebaczenie i spowiedzi Ryszarda, ale starała się o tym zapomnieć i pozwolić, by wspomnienia Łucji wreszcie spoczęły w jej myślach. Pewnego dnia u bram klasztoru pojawiła się młoda kobieta. Powiedziała, że ma na imię Anna i coś w sposobie, w jaki dziewczyna mówiła i patrzyła na nią, sprawiło, że serce Elżbiety przyspieszyło. Z powodu tej młodej kobiety Elżbieta pomyślała o swojej córce Łucji, ale nie potrafiła tego określić. W oczach dziewczyny zdawało się być coś z odległych czasów. Elżbieta uważnie i powoli obserwowała ją z daleka, pozwalając, by jej obecność powoli wypełniała dziurę po tylu latach pożądania i żalu. Anna nie mówiła wiele o sobie, ale powiedziała, że straciła przybranych rodziców i że klasztor był jedynym miejscem, w którym czuła się bezpiecznie po długich poszukiwaniach bezpiecznego miejsca. Elżbieta wpuściła ją bez pytania, a ona poczuła nadzieję, której nie była nawet pewna, czy może się do niej przyznać. Nie interesowało jej, czy Anna naprawdę jest jej wnuczką. Ważniejsze było to, co miała w sercu. Gdy Elżbieta codziennie patrzyła na młodą kobietę, czuła się, jakby dostała drugą szansę, jakby los podarował jej odrobinę tego, co pozostawiła po sobie Łucja. Pewnych rzeczy czy potwierdzeń nie było, ale też nie były potrzebne. Elżbieta czuła się swobodnie z Anną u boku, a ich dwie stworzyły silną więź, która była zabarwiona duchami przeszłości. Z czasem klasztor stał się dla Elżbiety ostateczną strefą komfortu. Twarz Łucji żyła dalej w postaci tej młodej kobiety, a Elżbieta mogła wreszcie zakończyć tam swoją podróż. Obecność Anny przyniosła Elżbiecie spokój, który nie opierał się na więzach krwi, ale na czymś głębszym. Dała jej wiarę w to, że nawet jeśli życie jest bolesne, wciąż może dać jej powód do wiary.